Wtedy jazda, lecz nie liczą się drobiazgi, gdy wokoło lecą drzazgi.
Szarpią gazdą dziwne ciki, rodem prosto z Ameryki. Tak buzuje krew górala, gdy nim zwyrtnie czarna lala. Tańcz,
Nie żałuj podłogi, tańcz, niech niosą cię nogi, tańcz, niech ludzie się gapią, tańcz, aż skurcze się złapią, tańcz, na pełnych obrotach tańcz, bo minie ochota, tańcz, nic nie mów na razie, tańcz, jak gazda w ekstazie, tańcz.
Każdy gazdę podpatruje, dzikie ruchy naśladuje, nikt dziś nie podpiera ściany, cały naród poszedł w tany.
Ni to foxtrot, ni krzesany, taki taniec swą szarpanym, ledwo trzyma się tańc Buda, pewnie z tego dziw się udał. Tańcz,
Nie żałuj podłogi, tańcz, niech niosą cię nogi, tańcz, niech ludzie się gapią, tańcz, aż skurcze się złapią, tańcz, na pełnych obrotach tańcz, bo minie ochota, tańcz, nic nie mów na razie, tańcz, jak gazda w ekstazie, tańcz.
Szarpie mama, szarpie tata, szarpie syn i żona brata, szarpie sąsiad i sąsiadka, nawet babka szarpie dziadka.
Rządzi chlejem zdenerwowany, to zasługa czarnej damy, dowód na to, że miłości zawsze biorą się z miłości.
Tańcz, nie żałuj podłogi, tańcz, niech niosą cię nogi, tańcz, niech ludzie się gapią, tańcz, aż skurcze się złapią, tańcz, na pełnych obrotach tańcz, bo minie ochota, tańcz, nic nie myśl na razie, tańcz, jak gazda w ekstazie, tańcz, nie żałuj podłogi, tańcz, niech niosą cię nogi, tańcz,
Niech ludzie się gapią,
tańcz, jak gazda w ekstazie, tańcz.